Zobaczcie, jakie one są zarażone! Wirus ich dopadł! Moich przyjaciół wszystkich zarażył! Ja jestem tylko jedyny zdrowy, a moje przyjaciółki są zarażone, patrzcie na to!
Wirus!
Pijcie to! Wytworzyłem miksturkę, która nam się gotuje! Chlejcie to! <laughs> Tam jest mięso!
Jemy!
Co się stało? Wywaliła się, wywaliła się! Patrzcie, wirus ich atakuje. Ta normalnie, ty co ona robi w ogóle? <laughs> Nie no, masakra!
Co się dzieje?
Ta co robi? Ej, co tu się odwala? Wytworzyłem miksturę, zobaczcie, to jest mój stół mikstur! Wytworzyłem różne mikstury, aby zwalczyć wirusa w Minecraft. Muszę go zwalczyć dlatego, że moi przyjaciele mają wirusa. Jest to bardzo potężny, poważny wirus, który normalnie może zachorować każdego, ale nie możemy na to pozwolić, bo moi przyjaciele potrzebują pomocy. I co?
O, dlaczego ja tańczę?
Co wy kurde robicie? Nie no, masakra, co one robią, kurde?
Ale tańczę, ale tańczę!
Nie no.
Wirus, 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 wirus! Wirus jest najlepszy!
Leci, leci, leci to nowe frisbee SmileSlow! Uwaga, bo rzucam! Uff, złapałem. Jak to się szybko kręci. Nowe, pomarańczowe frisbee SmileSlow, którym możesz sobie porzucać. I mam też nową piłkę SmileSlow Team, którą możemy nadmuchać. Zobaczcie tylko, jaka duża. I możemy sobie podbijać. Pum, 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 pum. A na koniec zostawiłem najlepsze. Spójrzcie, co mam w rękawie. To opaska odblaskowa SmileSlow Team. I po lekkim uderzeniu sama zawinie się na twoją rękę. Wszystkie te rzeczy znajdziecie na moim sklepie smileslow.pl. Zapraszam. Nie no, serio, ta mikstura wytworzyłem tak...
Najlepszy wirus!
Nie!
Wirus najlepszy!
Nie, dlaczego?
Oh yeah!
Dlaczego?
Wirus najlepszy! Da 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 da!
Ej, one tańczą sobie tak... Ja jeszcze was rozwalę! Walę was z opaski mojej! <laughs> Mam opaskę fajną, zobaczcie. Pum! Sama się zaczepiła elegancka taka opaska. Dostępna na moim sklepie i nie tylko, patrzcie, frisbee też jest fajne. O, polecam swój sklep. Dobra, ale czekaj, bo one są zarażone. Odejdę troszeczkę 5 kroków dalej. <laughs> Dobra, o.
Ach, SmileSlow, zatańcz z nami!
Okej, teraz frisbee, zobaczcie, takie fajne frisbee, mamy elegancko SmileSlow Team. Możecie sobie rzucić tam, fiu, o, poleci sobie. I nie tylko, bo mam fajną też czapkę, którą sobie założę na lato, na wiosnę. Ho, ho. Fajne rzeczy na moim sklepie i nie tylko, piłki, koce, poduszki, plecaki. Wpadajcie pierwsza w opisie smileslow.pl, a do każdego zamówienia wrzucam zdjęcie z autografem Sebka oraz moim. Dwa autografy jednocześnie, później to zdjęcie odpada, już jej i tego zdjęcia nie będzie. Więc ostatnia szansa na zdobycie później, pół, będzie zmiana, będzie inne. Dobra, ale weźmy się, skupmy. Dobra, uważajmy, bo one zaczęły tańczyć. Dobra, ciekawe, ciekawe, co się stanie dalej. Pijcie tą miksturę, wypij to! Wypij to, proszę, pijcie to! Pijcie mikstury, pijcie mikstury.
Dobra, pijemy, pijemy.
Zobaczymy, co to się stanie, może coś pomoże. O, dostała, dostała, coś lecą, zielone, coś leci, zielone, coś leci. Ta lata, ta lata!
Wow!
Jo, lata!
Wow!
Lata normalnie do góry.
Co się dzieje?
Jo! Tańczy dalej, coś się tu kurde wyczynia. Jo, patrzcie, u góry ona jest.
Ja mogę zejść na dół.
Jesteś normalnie duchem. <laughs> U góry. Co jest? Niech oni wypiją tę zupę, niech. Patrzcie, moje stopy. Czekaj, doprawię, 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 doprawię. Pijcie to, pijcie to, doprawię to szybko, szybko, doprawiam, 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 doprawiam. Sypię, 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 sypię.
Ja nie sięgam.
Jeszcze to szybko, posypię, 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 posypię. Dobra, sypię, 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 sypię. Okej, dobra, dobra, posypałem. Zobaczymy teraz. Co się dzieje, co się dzieje, co się dzieje? Co się dzieje, co się dzieje? O, fu! Narzygała do środka! Ej, ona... Czy ty żygałaś? Nie widziałem tego do końca normalnie.
Ale wo...
Wypij więcej! Piję. Patrz, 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 patrz co robi, patrz co robi. I jak się czujesz?
O!
Jak się czujesz? Co się dzieje?
Źle.
O fu! Ona się zżygała! Uuu, co się dzieje z wami? Wszystko w porządku?
Spróbuję.
Ej, one żygają.
O, źle się czuję.
Czy wszystko w porządku na pewno jest? Co? O fu! Ale się zżygała! Jaki żyg wielki!
Co to jest?
Jaki żyg, masakra!
Jakie to ohydne!
O nie, dobra.
Paskudne!
A w nogi szybko! To nie pomaga, to nie pomaga, ten wirus jest zbyt mocny!
Wracaj tu!
Biorę te miksturki, biorę miksturki, zabieram miksturki, zabieram miksturki.
Co ty nam dałeś?
Szybko, szybko, zabieram miksturki. Uciekam, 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 uciekam w nogi przez szybko.
Chodź tu do nas!
Nie, nie dopadniecie mnie, słyszycie? Nie dopadniecie mnie!
Idziemy za nim!
Skaczę, bo chcę, skaczę, bo chcę. Uaaaa! No, żyję, przeżyłem. Haha, przeżyłem. A wy cieniasy co? Hihi, jesteście u góry.
Za nim, za nim!
<laughs> Nie dacie rady skoczyć, nie przeżyjecie, nie dacie rady.
Schodami?
<laughs> Hahaha, i co?
Za nim, za nim!
Leci, leci, leci!
Lecę!
Ło, ale się połamała!
Ała, Lecę za tobą!
<gasps> Ale się złamała. Idzie! Nie, nie skacz, nie skacz, Livia! Nie skacz, nie rób tego, nie, Livia! O, ale się połamało!
Ała, dzięki.
Ło, co się stało z wami? Jak was wykraczyło! Jak was wykraczyło całych dosłownie!
Ała.
Co teraz? Ej, patrzcie, one normalnie się połamały. Ja przeżyłem, bo jestem zdrowy. One nie przeżyły, bo mają wirusa i słabe kości. Dlatego nie przeżyły. Wirus, widzicie, co wam wirus robi? Wam kości... Co? Ty wstałaś? O nie, ona idzie! Ona idzie!
Wirus!
Jak to możliwe? Ona idzie! O, kysz ty wirusie! O, kysz! Brawo, brawo, przeżyliście! Brawo, brawo, brawo! Ale odejdźcie.
Chodź tutaj, zmienimy cię!
Nie, nie macie mnie łapać, nie macie łapać. Muszę pułapkę na nich zrobić. Szybko uciekamy, uciekamy. Idzie, patrz, idzie połamana Patrycja. Normalnie idzie jako wirus połamana.
Złapię cię.
Nie, jak one idą, jak one idą?
Chodź tu, SmileSlow!
Jak ty idziesz? Jak ty idziesz ze skrzywioną nogą w ogóle, jak to możliwe? Szybko, szybko.
Normalnie.
Wirus wielki cały rośnie na potęgę, jaki wielki wirus! O nie, cały ten wirus przejmuje dalej Smilandię. Co mam zrobić jako sam jedyny zdrowy? Widzowie, mam problem, jestem samotny, potrzebuję kogoś pomocy. Smilandia jest zamknięta, nie możecie tu wejść, słyszycie? Nie możecie tu wejść. Zamknięte.
Wejdziemy.
Zamknięte! Zamknięte. Dobra, może strzelę ich z broni.
To nie jest dla nas przeszkoda.
Czekaj, czekaj, strzelę, strzelę. Pum! Pum, strzelę! A masz! Czekaj, zaraz walnę was z broni, zaraz walnę was z broni.
Ała.
A co ty chodzisz? Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie one są? Idzie! A masz!
A, mam cię!
Szybko, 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 szybko! W nogi, w nogi, w nogi, ta broń też nie działa. Do auta, do auta, szybko, do auta i uciekamy z autem. Czekaj, czekaj, tu wejdę, dobra. Jadę, jedź! Czemu to nie jedzie? Kurde no! Nie no, paliwa tu nie ma, masakra, serio, paliwa tu nie ma. Kurde, w nogi! Paliwa tu nie ma.
Nie uciekniesz! Chodź tu!
Muszę przeskoczyć to, przeskoczyć to, przeskoczyć to, przeskoczyć.
Za nim!
Dobra, muszę iść do swojego domu, muszę wymyślić inny sposób. Musimy wytworzyć miksturki, które zamkniemy drzwi i jakąś inną miksturkę musimy zrobić. Musimy uleczyć, musimy dać radę, jakikolwiek sposób znaleźć na wyleczenie. Nie możemy się dalej nie możemy dalej się podać, nie możemy się podać. Dobra, idziemy, wiecie co? Pójdę do swojego domu, ja mam zamknięty swój dom tutaj, ale ja wejdę, czekajcie, wejdę, wejdę, dobra. Okej, zamykam i teraz stawiam to, czekaj, postawię bruk, postawię teraz ziemię, zabarykaduję się, dobra. Zamknę się w domu, zamknę się w domu, w domu coś wymyślimy. Pierwsze muszę się zamknąć, żeby one tutaj nie weszły. Czekaj, tutaj damy teraz tak, pyk, pyk.
Majslow, gdzie jesteś?
Nie wejdziecie tutaj, nie wejdziecie, nie wejdziecie. Dobra, tu zabarykadowałem jedno wejście, drugie, dobra. Jeszcze trzecie tutaj, tutaj jeszcze jest otwarte. Szybko tu jeszcze zamkniemy. Dobra, zamykamy, zamykamy, zamykamy. A, postawiłem zamknięte. O, elegancko, nie wejdą, dobra. Idziemy jeszcze na dół, piwnica, piwnica. Dobra, w piwnicy będziemy robić. Tak jest. Zróbmy w piwnicy. Ale tu są kościotrupi, to moje... <laughs> Ja ich nie posprzątałem kiedyś, nie pytajcie kto to. Dobra, mam tu jakieś... Nie, to są jakieś szardy, to nie. Dobra, wiecie co? Weźmy, rozłóżmy tutaj, rozłóżmy te miksturki tutaj, spróbujemy coś wytworzyć, może będą jakieś miksturki inne. Jeszcze mi zostały, dobra, raz, dwa, trzy. Dobra, jeszcze spróbujemy to jakoś połączyć w garku po prostu. Mam jeszcze garnek, nie poddajemy się, spróbujemy wytworzyć inną miksturkę po prostu. Mam jeszcze ten garnek, dobra, postawimy ten garnek i wytworzymy dalej. Tu jeszcze postawmy, dobra, dwa garki, będziemy to łączyć dalej, widzowie. Tu jeszcze postawmy sobie to. Czekaj, to postawię, patrzcie, <laughs> różne planety, tu jest nasza Ziemia. <laughs> Dobra, i co jeszcze mamy? A, i stoliczek jeden. Jeden stoliczek do wytworzenia. Dobra, tu postawimy sobie ten garnek może. Tu damy sobie stolik. Czekaj, postawię stolik. Kurde, czemu nie mogę stolik o, postawiłem. Bierzemy garnek teraz, weźmy garnek i postawmy na stolik, dobra. Okej, i do tego garka trzeba włożyć różne rzeczy. Włóżmy teraz sobie tą miksturkę, pomieszajmy ją z tą miksturką, z lewą. Weźmy też tą miksturkę różową, pomieszajmy też z różową. Dobra, musimy jakoś wytworzyć miksturkę, czyli musimy je pomieszać. Różne kolory ze sobą, tak widzicie, trzeba pomieszać. Może da radę, dobra, wrzućmy do jednego garka tą, wrzucimy tą, dobra, raz, dwa, trzy. Dobra, wrzuciłem kilka, dobra, są w środku, są jak widzicie. I zaczynamy mieszanie. Weźmy teraz. Mieszaj się miksturą, mieszaj się, wytwórz się, proszę. Daj mi zdrowie, daj mi zdrowie, proszę, żeby dało mi zdrowie. Nie, kurde, nie mogę się śmiać teraz. Klaskamy. Daj mi proszę, no proszę. Jeszcze posypmy, posypmy jeszcze. Jeszcze sypiemy, jeszcze posypmy, tak jest, sypiemy. Dobra, niech się coś wytworzy. Wytwarzaj się, wytwarzaj się, wytwarzaj się. O, co to się zrobiło?
Mamy różne kolory! Jest! Ej, przepaliło to wszystko, patrzcie na to, przepaliło się. Mamy jakąś jedną butelkę, patrzcie, wytworzyliśmy jakąś butelkę, ona się rusza w środku. Patrzcie, ona się normalnie rusza, widzicie? Okej, wytworzyliśmy jakąś jedną butelkę i jakiś drugi eliksir, który się pojawił tutaj. Dobra, mamy dwa eliksiry nowe. Są to dwa nowe eliksiry do wypicia. Spróbujemy, może ten pomoże, albo ten, który mamy. Zobaczcie, dwa eliksiry nam się wytworzyły. I teraz mamy albo ten, albo ten. Dobra. Będą nasze dwa próby, mamy tylko dwa próby. Jak to nie pomoże, to ja nie wiem, nie? Miejmy nadzieję, że to będzie sposób na oczyszczenie jakieś. Dobra, okej, dobra, co tu... Czekaj, co to jest? Co to jest tutaj, widzicie? Ej, coś tu widzę pod dołem. Patrzcie na to, ej, otworzyło się, widzicie to? Ej, co jest, to się samo otwiera! Ej, nie wiedziałem o tym, że mam tajne przejście tutaj na dół. LOL! Ale jazda, mamy jakieś matki twarde przejście normalnie na dół. Okej, schodzimy, to jest nasza moja tajna baza chyba, ja zapomniałem o niej. Kiedyś ją zrobiłem w skrzynach. O, mam diamenty, może się przydadzą. Wezmę diamenty też. W szafie coś mam? Nic nie mam, dobra. O, w komputerze sprawdzam, ile lajków, kto kliknął łapeczkę, ja se sprawdzę. Kto klika łapeczki? Teraz patrzę. Kto klika łapeczki? Adam, Kasia, Patrycja, Krystian, Tomek, Andrzej, Angelika, Ola, Paulina. Ej, ja sobie będę patrzył. Patrycja, ile tu klika? A też pamiętajcie o subskrypcji. Ja se zobaczę, kto subskrybuje, kto łapeczkuje. Z góry każdemu dziękuję. A na 2 miliony robimy imprezę, nową piosenkę, nową kolekcję, nowe rzeczy na sklepie i nie tylko, bo będzie event, będzie koncert, no i nowa piosenka na 2 miliony subów, więc subskrybujcie. Dobra, ale teraz się skupmy. Dobra, mamy to już za sobą i idziemy teraz z tym eliksirem do góry. Wychodzimy z tego pomieszczenia. Czekaj, musimy stąd jakoś wyjść. Bierzemy ziemię, dajemy ziemię tutaj, szybko, do góry, do góry spinamy się. Nie wiem, gdzie one są w ogóle. One gdzieś mogą tutaj być w pobliżu. Dobra, zamykamy to, zamykamy to. Nie chcę tego, czekaj, ten eliksir. To się nie chce zamknąć, ej, kurde, czemu to do góry szwankuje, co się zepsuło, nie no. Dobra, zostawmy to tak. Okej, mamy dwa eliksiry, idziemy teraz, idziemy tam, zacznij na zewnątrz, gdzie one są. Nie weszły do mnie, nie weszły, dobra, wychodzimy tylnymi drzwiami, dobra. Kopiemy, dobra, wyskoczmy. O, słyszę, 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 gadają coś, gadają coś.
Nice, slow.
Gadają coś, gadają coś. Dobra, słyszę, słyszę, słyszę. Dobra, idą, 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 tam widzę, tam widzę, tam widzę, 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 idzie, idzie, idzie.
Gdzie on jest?
Idą połamane całe.
Widzę go, tu jest!
Wypijcie to! Chlej to! Wypij to!
Co to jest?
Wypij to, proszę, wypij to, to jest mięso. Możesz zjeść.
O dobra, piję, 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 piję.
Wypij to, zobaczymy, co się stanie. Okej, uwaga. O, zniknęło, wypiła. Uuu, <laughs> jeszcze się ten. <laughs> Co się dzieje? Wow, ale zżygała się, fu, jak się zżygała. O nie, dobra, jeszcze ostatni miksturek, jeszcze jeden miksturek został. Ostatnia mikstura, eliksir oczyszczający. Wszystko w porządku? Pati, jak się lepiej czujesz, czy nie?
Źle się czuję.
Na pewno, co jest grane, Patrycja? Patrz, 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 co się dzieje? Co się Ej, co z nią się dzieje? Ej, to jest jakieś...
Patrycja, co się dzieje?
No. Co się dzieje z nią? Ej, skin wariuje normalnie, widzicie te takie drgawki, jakieś takie kręcenie? Wow, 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 co się dzieje?
Co się dzieje, lol? O nie, to coś szwankuje, może to jakiś sposób jest, ej. To jest jakiś sposób, ten eliksir pomógł, ten eliksir pomógł. No, mamy jeszcze ostatni. Ostatni jeden eliksir na sprawdzenie. Proszę, żeby to był sposób na uleczenie, żeby to był sposób na uleczenie, proszę, proszę. Mam nadzieję, że to będzie to. Dobra, jeden eliksir, który musimy dać. Gdzie go, może wylejemy go do wody i do wody wskoczą, czy nie? Chyba nie. Czekaj, mamy jeden eliksir. Czy oni, ja tego nie muszę, ja tego nie mogę wypić. <laughs> Posolę wodę, czekaj, posolę wodę. Solimy wodę. <laughs> Posoliłem wodę. Dobra, nie no, to też nie. Chodźcie tu, chodźcie tu, mam coś dla was. Chodźcie tutaj, mam eliksir.
Majstru, chodź tu!
Mam eliksir, proszę bardzo.
Woła nas!
Wypijcie to. Wypijcie to, wypijcie to, eliksir.
Co to?
Wypijcie to, to musi wam pomóc.
Ja to wypiję!
Okej, idzie, idzie, patrz, patrz, patrz. Wzięła. Pije, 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 pije. O, wypiła.
Co się dzieje?
Jak się czujesz, Livia? Papa, co robi, co robi, co robi, co robi? O, co się, czy... Ło, fu, ale się zżygała!
O, co ty żygasz?
O, odbija się, ej, to działa, to działa, to działa, to działa, patrzcie!
Co się dzieje?
Jo, to działa, to działa, to działa, to działa, widzowie! To działa, Oliwia! Zobaczcie, jaką mam fajną bluzę. Wow, co jest? Co się pojawiło? Co tak tutaj miga? Wow, na moich rękach to jest? Widzicie to, widzowie? Kliknijcie, zobaczcie. Ale to się świeci. Wow.